Niektórzy wolą czekoladowe jedzenie, a niektórzy zwykłe. Możecie być pewni, że nasz nowy filmik spodoba się jednym i drugim. Zatem usiądźcie wygodnie, bo zaczynamy! Wow, patrz, coś tu jest! Chcę pierwszy podnieść pokrywkę. Powodzenia, Quentin. Co? Czy to naprawdę bomba? O nie, zaraz wybuchnie. Chyba nic się nie dzieje. Może niepotrzebnie się baliśmy. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Hmm, dziwne. Wcale nie wygląda jak bomba. Pachnie czekoladą. Rozumiem, to słodka bomba. Wow, mam takie szczęście. O jacie, jakie to jest pyszne. To na pewno czekolada. Ej, to nie fair. Niestety taki los. Quentin, jeśli ty masz bombę czekoladową, to co ja mam? Ej, słyszysz mnie? Rusz głową! Tam może być prawdziwa bomba. Muszę to sprawdzić. Tylko nie to. Miałam rację. Patrz, tam jest zegar. Kończy nam się czas. Musisz przeciąć kabel. Masz rację, nie mam innego wyboru. Najważniejsze, żeby się nie pomylić. Boże, ręce mi się tak trzęsą. Tylko się nie pomyl. Gotowe. I co? Coś się dzieje? Chyba odliczanie stanęło w miejscu. Udało ci się, Moniko. Ej, już po wszystkim. Możesz otworzyć oczy. Super, dałam radę. Jesteśmy uratowani, Quentin. Wydaje mi się, czy znowu słyszę tykanie? O nie! Chyba jednak pomyliłaś kabelki. Na to wygląda. Przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie. W porządku, zdarza się. O, patrz, moja czekolada się roztopiła. Jaka ogromna pizza. Lepiej spójrz na to, Kate. Jak ci się podoba mój żelkowy miś? Czyż nie jest słodki? Myślę, że to dużo lepsze niż pizza, bo żelki świetnie komponują się z czekoladą. I teraz jeszcze raz się w tym upewnimy. Pyszności, tak jak mówiłam. Kate, mam genialny pomysł. A gdyby tak wykąpać całego misia w czekoladzie? Kurczę, jest taki duży, że się nie mieści. Trzeba go odgryzać po kawałku. No cóż, to też całkiem niezłe. Cała wymazałaś się czekoladą, Jess. No i co z tego? Najważniejsze, że jest pyszne. Zobacz, co wymyśliłam. Czy to nie zabawne? Ojej, głowa przykleiła się do fontanny. A nie, niepotrzebnie panikowałam. Pora to dojeść.
Nie będę ci przeszkadzać, tym bardziej, że już dawno ślinka mi cieknie na widok mojej pizzy. Spójrz, jakie idealne koło. Brawa dla tego, kto to stworzył. Wygląda świetnie, mam nadzieję, że czekolada nie zepsuje smaku. Mm, no nie jest źle. Bardzo nietypowe, świeże, podoba mi się. Aby łatwo umieścić pizzę w fontannie, należy ją złożyć właśnie w taki sposób. No to próbuję. Super, to działa. Bardzo wygodne. Jestem prawdziwym geniuszem. Co za pyszności. Sorki, ale nie jestem gotowa, żeby tego próbować. Dużo tracisz, Jess. Zobacz, co zostało. Chcesz przymierzyć? Daj spokój, Kate. Nie podoba mi się to. Wygląda obrzydliwie. Ma na sobie ślady twoich zębów. O, nowe porcje, super. Mam nadzieję, że tym razem nie ma tam bomby. Myszka, o jacie, jaka słodziutka. Na pewno jest pyszna. W końcu jest zrobiona z czekolady. Quentin, przestań się ze mną drażnić, to nie fair. Przepraszam, tylko żartowałem. Nie bierz tego do siebie. Wow, jaki głęboki smak. Jestem mile zaskoczony. Poczęstuj mnie, proszę. Nie mam mowy, lepiej podnieść swoją pokrywkę. Czekaj. To znaczy, że pod moją pokrywką jest prawdziwa mysz. Zgadłaś, gratuluję. Aj, nie znoszę myszy. Ojej, moja biedna głowa, to boli. Moniko, jak zawsze zbyt gwałtownie reagujesz. Lepiej z powrotem ją przykryję. Ale to niesprawiedliwe, pokrywka musi być podniesiona. Gdzie się podziała mysz? Uciekła! Widzisz ją gdzieś? Nie, nie widzę, ale coś czuję. O nie, zabierz ją stąd! Chodź tu, malutka, nie bój się, nikt cię nie skrzywdzi. Wow, od dawna miałam ochotę na gumę do żucia. Obie miałyśmy szczęście. Ja mam makaron. Uwielbiam go. Zobacz, jaki jest długi. Super. Wygląda pysznie, a jak się go obleje czekoladą, to już w ogóle będzie bomba. Czas się o tym przekonać. Super. Po raz kolejny widzę, że lubimy zupełnie co innego. Kate, nie rozumiem, jak możesz jeść makaron z czekoladą. To obrzydliwe. Po prostu boisz się eksperymentować, w przeciwieństwie do mnie. W twoim świecie nie ma nic ciekawego, jest nudno. Powinnaś uczyć się ode mnie. Zawsze próbuję nowych rzeczy i nigdy się nie zawiodłam. O mój Boże, to jest wspaniałe. Przepraszam, nie mogę mówić, mam usta pełne makaronu. No cóż, smacznego. A ja mam coś do zrobienia. Czas spróbować mojej gumy. Mimo że to nic nadzwyczajnego, jestem pewna, że i tak jest pyszna.
Zwłaszcza jeśli skąpiemy ją w czekoladzie. Już czuję tę rozkosz w moich ustach. O tak, to niewiarygodne. Nigdy nie zamieniłabym gumy na makaron w czekoladzie. Dobrze, że jest jej tak dużo. To mi wystarczy na długo. Wezmę całą gumę i owinę ją wokół fontanny. Wygląda fajnie, jak łańcuch choinkowy. Co ty narobiłaś, Jess? Fontanna się zepsuła. Przepraszam, nie wiedziałam, że tak nie wolno. Uff, prawie wybuchło. Przyjrzyjmy się bliżej. Zobaczmy, co jest w środku. Może uda się nam to naprawić. Daj sobie spokój, Jess. O nie! Miałaś rację, mogłam tego nie dotykać. To straszne. Wow, prawdziwy miecz! Nie wierzę własnym oczom. Zawsze o takim marzyłem. Patrz, ile kamyków. Jaki ładny. I to ostrze błyszczy mocniej niż diamenty. Jestem gotów zabić prawdziwego smoka. Z takim mieczem nie boję się niczego. Będziemy walczyć? Wystarczy tych głupot, Quentin. Ale skoro nalegasz, to możemy spróbować. Broń się, Moniko! O nie! Miecz wyleciał mi z rąk i utknął w ścianie. Ale ze mnie ciamajda. Hmm, zaczyna mi się podobać ten pojedynek. Teraz na pewno nie mam nic przeciwko starciu. Ale to niesprawiedliwe! Jestem bezbronny! Przestań, błagam! Uwielbiam, gdy ktoś błaga mnie o litość. No to co, poddajesz się? Co to za zapach? Wow, to chyba nie jest prawdziwy miecz. Zgadza się, to miecz z czekolady. Co za zwrot akcji. Ten miecz podoba mi się o wiele bardziej niż zwykły. Wspaniale. Podziel się ze mną. To ja ci to powiedziałem. Quentin, spadaj ze swoimi głupimi prośbami. Dobra, rozumiem. Ała! A ten miecz jest na pewno prawdziwy. Jesteś taki zabawny. Nietypowe połączenie smaków, morze humoru i ulubieni bohaterowie. Zrobiliśmy wszystko, by ten filmik był niezapomniany. Jako miły bonus kilka niefortunnych ujęć z nagrań. Chcesz zajrzeć za kulisy? Nie wyłączaj filmu, spodoba ci się. A na nas już czas. Do zobaczenia wkrótce.